Jestem członkiem klubu kolekcjonerów, nazywam się Zygmunt Niedźwiedź, ale tak na wstępie powiem, że tak kolekcjoner to niespecjalnie mi odpowiada ta nazwa. Wolałbym, żeby mnie nazwano miłośnik sztuki. Sztuka to jest coś, co ktoś pracował nad tym, myślał, tworzy, to się dzieje w głowie. Potem ręce robią albo rzeźbę, albo to, co widzą, albo w ogóle oddaje tylko emocje, emocje twórcy. I potem taka rzecz trafia na przykład do mnie i te emocje są przekazywane. A przecież ja też mam swoje emocje, też patrzę na to i przeżywam. Chciałbym zachęcić do kolekcjonowania, ale tym razem, proszę Państwa, kolekcjonujmy przyjaciół. Kolekcjonujmy ludzi, otaczajmy się ludźmi dobrymi, mądrymi i czerpiemy z nich jak najwięcej. Ale tą kolekcję to niestety to trzeba pielęgnować, doglądać, jak ogrodnik podlewać, bo to ona jest tak jakby kolekcja ze świec. One się palą, palą i potem się niektóre wypalają, gasną i okaże się, że nie mieliśmy czasu. Ta kolekcja, to no nikt nie pomoże, jak sami nie pomożemy tej kolekcji. I to jest ważne.